Wiadomości, wiadomości i po wiadomościach. Łukasz Jankowski, wracamy do popołudnia WNET na zegarach godzina 17:10 minut. A w studio gość Jerzy Karwelis, dziennikarz, autor bloga Dziennik Zarazy. Dzień dobry, redaktorze.
Dzień dobry, właściwie dobry wieczór.
Tak jest, słusznie, słusznie. Cały czas się łapie, że to już jest po zachodzie słońca. Dziennikarz także publikujący w różnych tygodnikach, tym razem tygodnik Do Rzeczy, okładkowy tekst pana redaktora aktualnego numeru tegoż tygodnika. Strach ma wielką przyszłość, strach głównie przed pandemią. Przed godziną 17 rozmawialiśmy o sytuacji w Amsterdamie, w Holandii. Tam doszło do brutalnych działań policji. I co? I dalej będziemy się bać? Policja będzie aresztować, będzie rozbijać demonstracje, a my będziemy się bać?
To zależy, w którym kraju, bo to różnie wygląda po poszczególnych krajach. W Polsce na razie jest pod tym względem bardzo spokojnie. Inne zachodnie kraje uczą się pierwszy raz przygody, że ich władze nie do końca odpowiadają temu, co by chciały społeczeństwa zrobić.
No ale z drugiej strony podobno społeczeństwa się w miarę godzą. To zachodnie, w Holandii oczywiście są protesty, jest frustracja, ale ogół społeczeństwa mówi, że skoro tak trzeba, to trzeba.
No tak, no ogół społeczeństwa różne rzeczy mówi. Ja kiedyś napisałem taki artykuł, że właściwie ta pandemia w ogóle nic nie zmieniła na scenie politycznej europejskich krajów demokracji liberalnych, no bo właściwie żadna władza nie zapłaciła żadnego rachunku politycznego za swoje ewidentne błędy w trakcie pandemii.
W tej chwili w Austrii mamy też lockdown, nie tylko w Holandii. W Austrii zdaje się jest pomysł albo wprowadzony, albo jeszcze tylko zapowiadany, żeby po domu chodzić w maseczkach poza sypialnią.
No tak, to są różne takie pomysły. Najgroźniejszy jest pomysł taki, który teraz będziemy testowali jako Europejczycy, czyli czy się uda, to znaczy wprowadzenie obowiązkowego zaszczepienia. Austria to zapowiedziała na marzec tego roku, dając sobie 4 miesiące czasu na właśnie na co? Czy na konsultacje, czy na to, żeby się społeczeństwo przyzwyczaiło, czy nie. Tam też są duże demonstracje przeciwko temu. Był to pierwszy przypadek, w którym szczepienia były obowiązkowe, z dużymi reperkusjami, ponieważ w żadnym kraju tego nie ma jeszcze w tej chwili, a obowiązkowość szczepień oznaczałaby, że władze biorą na siebie odpowiedzialność za fakt zaszczepienia. W tej chwili zaszczepienia są dobrowolne, wymuszane przez taką wymuszoną dobrowolność.
I przez media swój tekst Strach ma wielką przyszłość rozpoczynasz od wędrówki w przeszłość. Bo od wędrówki do świata przed rokiem, czy w roku 19, przed pandemią, do świata, kiedy nie było maseczek, nie było lockdownów, nie było zamykania w domu, nie było tego wszystkiego.
No tak, no, jedyną rzeczą, która mi na logikę daje wytłumaczyć ten stan absurdu, w którym się znaleźliśmy, jest powszechny strach, który usprawiedliwia wszystko i dzieli ludzi, także wprowadza taką panikę, która pozwala na to, że Jesteśmy w stanie się w sposób ciągły pogodzić z takimi absurdami, jak choćby ten, że żeby pójść do lekarza, trzeba być zdrowym.
Na przykład i nie chorować na COVID-19, a na ile, kiedy obserwuje pan redaktor tą pandemię od początku, opisujesz dzień po dniu, jak ona przebiega i w rzeczywistości, i w mediach, na ile jest tak, że chociażby rządy miały jedną stałą i pewną ścieżkę walki z pandemią?
No nie, ja już naliczyłem kilka różnych strategii, które państwa przyjęły. W tej chwili już mija prawie 2 lata od tego, jak zaczęły sobie z tym radzić i można porównać skuteczność poszczególnych strategii. Nasza strategia polegała niestety na tak zwanym późnym leczeniu i mamy z tego powodu chyba pierwsze miejsce w nadmiarowych zgonach na milion mieszkańców.
A jakie były inne strategie? Jak to ewoluowało? Bo tu piszesz choćby o przypadkach wirusologów, którzy różne rzeczy mówili. Ja pamiętam nawet w tym studio profesor Gut, wirusolog, mówił, że jeżeli chcemy, żeby dzieci czegoś się nauczyły, to nie powinny przechodzić na nauczanie zdalne.
No tak, no to przypomnę, że na początku to żeśmy wszyscy wierzyli autorytetom, bo wtedy się okazało, że są tacy jak epidemiolodzy czy zakaźnicy, którzy na tym znają. Oni mówili różne rzeczy, śmiali się łącznie z panem ministrem Szumowskim, śmiali się z maseczek, z przesady mediów, które rozkręcają panikę. No ale potem już śpiewali wszyscy jedną melodię, która się przyjęła na świecie. Natomiast jeśli chodzi o te strony...
To wiosna roku 20 faktycznie minister Szumowski mówił, że maseczki mogą nawet być szkodliwe. Takie wtedy było twierdzenie. Trochę to wyśmiewano tych, którzy już wówczas, kiedy jeszcze nie było w Polsce wirusa, chodzili w takich nawet maskach gazowych w komunikacji miejskiej, przestraszeni COVID-em.
No tak, tylko to się troszeczkę pozmieniało. Chciałem powiedzieć, że ostatnio miałem wpis na ten temat, czego zabrania pisać Facebook. Na przykład taka teza z marca czy z kwietnia zeszłego roku byłaby już banowana w internecie, że maseczki nie działają, a nie daj Boże jeszcze szkodzą. Więc to się zmienia w locie. I te strategie też się zmieniają. Z takich ciekawszych to wskazałbym na strategię szwedzką, która prowadziła do stadnego uzyskania odporności. To znaczy wyszliśmy z założenia, że wirusa nie da się powstrzymać w transmisji. W związku z tym uznaliśmy, że w Szwecji oczywiście, że wszyscy i tak, i tak się zakażą. Chodzi tylko o to, żeby chronić tych najsłabszych, ich objąć opieką i ich mocno leczyć. Natomiast te niegroźne wtedy stany wirusowe wszyscy powinni przejść i nabrać naturalnej odporności. Izrael się już do tego przekonuje, bo stoi przed alternatywą piątej dawki szczepionki. I oni uznali, że Omikron, który się teraz objawił, jest bardzo szybko zakaźny, natomiast mało śmiertelny, więc nie szkodzi, żeby społeczeństwo to przechorowało. Objawy Omikrona to jest drapanie w gardle i 3 dni podwyższonej temperatury.
Chociaż
Ostatnio w Onecie prowadzono dużą analizę, jak odróżnić po Sylwestrze Omikrona od kaca. I ciężko im to szło.
to prawda, Onet starał się przeprowadził tego typu analizy, no ale z drugiej strony mamy raporty dzienne w Polsce tych zgonów covidowych.
i tylko covidowych, i tych ze schorzeniami współistniejącymi, i one są zatrważające.
Tak, no społeczeństwo umiera. Moim zdaniem przez cały rok mocno pracowało nad utratą odporności w ogóle. I teraz byle rzecz, która 2 czy 3 lata temu była niezauważona w organizmie człowieka, prowadzi tam do dużych spustoszeń, dlatego że...
Dobrze, ale dlaczego tak samo nie ma w Hiszpanii na przykład? Tak, no w Hiszpanii, kraj ludnościowo trochę większy od Polski, też są duże miasta, jest Madryt, jest Sewilla, są inne duże miasta, są ludzie też się zakażają i tam umiera dziennie 80 osób, a u nas 800.
Znaczy na COVID-a czy w ogóle?
No to jest pytanie, takie są statystyki europejskie.
Na europejskie. My jesteśmy wywaleni z WHO jako kraj, który nigdy dobrze nie raportował z powodów zgonów. Około 30% zgonów raportowanych przez Polskę do WHO przed pandemią to były zgony z powodu starego wieku lub zgon z powodu śmierci. Tak żeśmy to wpisywali w statystyki. W tej chwili mam duże wątpliwości co do miarodajności statystyk i śmierci covidowych, i zakażeń jako takich.
Ale że w Polsce, że polski rząd, czy że polscy lekarze zawyżają liczbę zgonów? To chce pan powiedzieć?
Polscy lekarze zanim przyjmą do szpitala, to badają na covida. Ostatnio pani w Radomiu czekała 9 godzin na taki test i nie doczekała, bo zmarła, miała zawał serca.
No tak, ale nie szła do tej puli zgonów covidowych.
No nie, ale to spowodowało jej śmierć. Notabene miała negatywny wynik po tych 9 godzinach, kiedy już zmarła na zawał serca i nie została zaopatrzona w służbie zdrowia. Okazało się, że ma wynik negatywny i zmarła. Ona poszła do tych ponadnormatywnych zgonów. Natomiast testowanie wszystkich przy Omikronie, który moim zdaniem już bardzo szybko się rozprzestrzenia, no to to jest rzecz, którą sobie sami produkujemy.
No dobrze, ale pan redaktor tak gładko przeszedł w opisie pandemii.
Osoby, które są...
Wiem, na chwilę w tej kwestii medycznej, zaraz przejdziemy do kwestii medialnej działania pandemii, no ale jednak to jest fakt. Czy to nie jest fakt?
Co?
Te raporty po 800 zgonów dziennie, 750, 600.
Prawdopodobnie to jest fakt. Tylko mówię, że większość ludzi, moim zdaniem przetestowana w tej chwili, która choruje na różne schorzenia, ma COVID-a, dlatego że Omikron się bardzo szybko rozprzestrzenia. Natomiast nie jest on żadną wielką, wielką przyczyną ich zgonów.
No to w Hiszpanii jakoś inaczej to opisują.
Oni pewnie inaczej to liczą. To trudno mi jest powiedzieć. Jeszcze raz powiedziałem,
A nie kwestia szczepień.
minister Niedzielski to potwierdził ostatnio w RMF-ie, że nie można porównywać zgonów w poszczególnych krajach na COVID-a, ponieważ każdy inaczej to liczy.
To prawda, takie słowa padły w poniedziałek z ust ministra Niedzielskiego, ministra zdrowia, no ale z drugiej strony jest ta wyszczepialność i jest dość ładna korelacja w Unii Europejskiej, procent populacji wyszczepionej i dobowa liczba zgonów, który pokazuje, im więcej wyszczepionych, tym mniej zgonów. Dość wyraźnie.
To po co robimy lockdowny?
No i to jest pytanie do władz Europy Zachodniej, w Holandii albo Austrii.
No myśmy byli świadkiem pod koniec roku i ten trend się pogłębia, rekordowo wysokich ilości zakażeń, jeśli chodzi o poszczególne kraje. Rekordy padły w USA, roczne, znaczy przepraszam, nie roczne, całe pandemiczne. W społeczeństwach, które są wyszczepione...
Chyba dzisiaj jest informacja 1 milion nowych zakażeń w Stanach Zjednoczonych.
Tak, no i mamy 80% zaszczepienie ludzi. Przypominam, że mówiliśmy o tym, że jak będziemy mieli 75% zaszczepionego społeczeństwa, uzyskamy odporność stadną. Ja widzę inne korelacje. Im więcej jest zaszczepień w tej chwili, tym więcej jest zakażeń i wśród osób zakażonych zaczynają dominować, i już w Polsce tak jest, Instytut Kocha to potwierdził w Niemczech, więcej osób zaszczepionych choruje na omikrona niż niezaszczepionych.
No ale nie umieram. Ach, a o to chyba chodzi koniec końców.
No ale to jeszcze raz powiem, odsyłałbym do statystyk, co to znaczy umarł na COVID-a. Ja co chwilę czytam wpisy o ludziach, którzy się na zawał zmarli w szpitalach i mieli powpisywane różne rzeczy. Ludzie podejrzewają służbę zdrowia o fałszowanie danych, dlatego że dodatki covidowe są kilkakrotnie przewyższające normalne procedury, jeżeli chodzi o opłatę. Tak w sieci mówią.
Jerzy Karwelis, gościem Popołudnia WNET. A to przejdźmy do jej drugiego oblicza pandemii. Pandemia ma kilka oblicz, drugie to medialne. Na ile media się wpisały w opowieść o pandemii, o koronawirusie, na ile koronawirus sprzyja mediom w opisywaniu rzeczywistości i w monetyzowaniu tego opisywania.
No pierwsza rzecz to moim zdaniem, gdyby nie było takiej dużej roli mediów w ogóle w cywilizacji, w tej chwili gdyby to taka epidemia była, nie wiem, 50 lat temu, to nie odczulibyśmy jej tak społecznie i epidemiologicznie, jak w tej chwili to mamy. Bez mediów ta epidemia by się tak nie potoczyła, jak się potoczyła. Przypominam pierwszą kwarantannę z marca, kwietnia. Ja oglądałem te wykresy. Wszyscy mówią o pierwszej fali, która nas wtedy dotyczyła. Nie było żadnej pierwszej fali wtedy. Jak się popatrzy na...
Nie było zakażeń, były we Włoszech, były gdzie indziej, ale w Polsce nie było.
No tak, no ale dlatego mówię, że pomijając kwestię, że zakażenia są funkcją liczby zrobionych testów, tak? I można sobie tam na nie wpływać, robiąc je częściej lub mniej. Natomiast media miały główny udział w wystraszeniu ludzi nadmiarowym, moim zdaniem, tym, co się wydarzyło, jeśli chodzi o koronawirusa. I to miały to bardzo zły wpływ na ludzi, na ich stres indywidualny, a także wytworzenie pewnej presji społecznej na władzę, żeby zrobiły coś.
Ta panika była dość spora. Dalej ona obowiązuje, ale nie w tak dużym stopniu chyba jak na początku, kiedy tego nie było. W Polsce można odnieść wrażenie, że jest wręcz odwrotnie, że my się z tym wirusem, my się mniej boimy, a bardziej z nim oswoiliśmy. Kiedy w Polsce nie było żadnego zakażenia, to chyba znacznie więcej osób panikowało niż kiedy te, ja wiem, raporty można je podważać, no ale kiedy notowaliśmy te kilkaset zgonów na dobę, to wielu Polaków było mniej przestraszonych niż wtedy, kiedy nie było żadnego.
To faluje tak jak pandemia, dlatego że te fale są też wywoływane medialnie i Ludzie za tym idą. Jak ja pisałem ten artykuł o strachu i jego roli w epidemii, to zasięgnąłem rady ludzi, którzy się zajmują na tym pierwszym froncie, czyli psychoterapeutów, i oni mówili, że człowiek nie jest w stanie się bardzo długo cały czas bać. Musi wtedy odreagować coś takiego, bo jego organizm tego nie wytrzyma. Pierwszą reakcją jest albo ucieczka, albo atak, natomiast to nie ma gdzie uciec, a nie ma kogo zaatakować. W związku z tym ludzie, przebywając cały czas w stanie stresu, podlegają niesamowitej frustracji, która ma różne ujścia, na przykład głównie depresyjne w tej chwili.
No to już rozwiążmy do końca, że spróbujmy do końca rozwiązać tą zagadkę. Skoro dużo tu jest sterowalności, dużo tu jest polityki medialnej, to po co jest ten strach?
No nie, jeżeli mówiliśmy o kontekście mediów, no to on jest kopalnią złota. Po prostu codziennie zaczynamy od... To jest taki nieustanny horror w odcinkach. Okazało się, że rzeczywiście strach jest czymś uniwersalnym, który dociera do każdego człowieka bez względu na poglądy, rasę i tam szerokość geograficzną, gdzie funkcjonuje. I on napędza ciekawość. Notabene ciągły stres wydziela adrenalina, człowiek się od tej adrenaliny uzależnia. Ludzie lubią się bać, natomiast tak jak powiedziałem, na dłuższą metę rodzi to u nich stany odreagowujące, frustracyjne, gdzie dochodzi do agresji, albo depresyjne. Głównie w tej chwili depresja króluje w gabinetach psychoterapeutów.
A politycznie w rozmowie na koniec roku profesor Andrzej Nowak powiedział, wymieniony wśród bolączek czy kłopotów albo zagrożeń dla polskiego społeczeństwa, na pierwszym miejscu wymienił lockdown. Lockdown i możliwe przez lockdown i walkę z pandemią ograniczanie swobód obywatelskich.
No tak, okazało się, że ludzie, szczególnie przestraszeni za obietnicę niespełnioną zresztą bezpieczeństwa, są w stanie oddać dowolną porcję swojej własnej wolności. Jeśli chodzi o kwestię politycznego przełożenia, to jest to, co powiedziałem, psychoterapeutka. Długie stany takiego stresu powodują, że ludzie nie tyle mają depresję taką regularną, co im się przewartościowuje świat. Po prostu ludzkość stanęła w obliczu zdarcia zasłon i pokazania im, że ułuda ich sprawczości ludzi w demokracji była ułudą. W związku z tym stresują się jeszcze bardziej, bo nagle przestali rozumieć świat, w którym żyją.
A to się kiedyś skończy, bo żyliśmy, czy może cały czas żyjemy w tej pandemii z taką nadzieją, że jest jakaś normalność. Nowa, stara, nieważne, ale że ta pandemia kiedyś minie. Plakaty szczepionkowe, ostatnia prosta na przykład.
Nie, no myślę, że ludzie się już przekonali, że jeżeli wróci jakaś forma normalności, to ona niewiele będzie miała wspólnego z tą sprzed COVID-a. Czyli, że to się jakoś ułoży, ale inaczej niż było do tej pory. I to jest moim zdaniem racja. Natomiast kiedy ona się skończy?
No, kiedy te wszystkie elementy, które powodują, że ona się nie kończy, cały czas będą działały. Czyli media będą się na tym pasły, Big Pharma będzie zarabiała. Naprawdę WHO ostatnio powiedziała, że zdaje się, że jeżeli chodzi o mutacje, to powolutku brakuje nazw od greckiego alfabetu, więc zasugerowali, żeby nazywać następne mutacje od nazw gwiazdozbiorów. Jeżeli państwo chcecie zobaczyć swoją przyszłość, wystarczy wyjść bezchmurną noc i popatrzeć w niebo, ile nas może czekać wariantów.
Ale gwiazdozbiorów też nie jest dużo, chyba 30 parę, dobrze pamiętam. Gwiazd jest nieskończenie wiele, to może byłoby lepsze.
No nie wiem, czy gwiazdozbiorów jest 30 kilka, nie będę się kłócił, prawdopodobnie pan myśli o galaktykach.
Nie, galaktyk mamy nieskończoną ilość i można ich nazywać dowoli i pewnie nigdy nie policzymy wszystkich, bo nam się horyzont
No. No dobrze, to utargowaliśmy, że będziemy mieli jeszcze 40 wariantów.
chociażby.
Pomogło <laughs> to państwu na humor.
Nie wiem, czy pomogło, czyli to się nie skończy nigdy, skończy się delta, w sensie omikron, skończy się omikron, skończy się inna, zacznie się inna mutacja?
Straszenie się udało cywilizacji. Myślę, że ten taki układ, który się w tej chwili zrobił, jest dla interesariuszy ciekawy, natomiast cywilizacja pokazała, że bardzo boi się różnych rzeczy. I walka o takie egzystencjalne rzeczy typu przetrwanie pozwala luzować sobie z jakichkolwiek wartości przeszłych i przyszłych, więc nie sądzę, żeby się zapowiadał przynajmniej przyszły rok dobrze.
Przesadziłem, nie doszacowałem, mamy 88 gwiazdozbiorów, ale i tak gwiazd i tym bardziej galaktyk, a tym bardziej gwiazd mamy znacznie, znacznie więcej, bo nieskończoną ilość de facto, więc 88 wariantów to dużo. Można.
Ja tylko chciałem powiedzieć jedną rzecz, że my po zeszłym roku skonfrontowaliśmy się z pewną zawiedzioną nadzieją. Przypominam, że wchodziliśmy w 2021 rok z nadzieją, że szczepionka doprowadzi nas do tej normalności i tę nadzieję utraciliśmy w tym roku, więc wchodzimy w drugi rok z niewiadomą ilością przyszłych dawek i wiemy, że już tak łatwo i prosto nie będzie.
Powiedział Jerzy Karwelis, dziennikarz, autor dziennika Zarazy na swoim blogu, ale też autor tekstów, chociażby tekstu okładkowego z aktualnego numeru tygodnika Do Rzeczy pod tytułem Strach ma wielką przyszłość. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję i życzę optymizmu.
A owszem, będziemy optymistyczni. A my teraz jeszcze na sekundę dosłownie łączymy się z Londynem. Jest przy telefonie Izabela. A nie ma. Jak nie ma, to się nie łączymy. Połączymy się za chwilę. To ja z czystym sumieniem teraz mogę puścić piosenkę, którą przygotowałem na ten moment. Piosenka pod tytułem Zombie.